Witam, witam, witam bardzo serdecznie. Ten filmik, szczerze mówiąc, jest specjalnym filmikiem, ponieważ osiągnąłem liczbę 200 widzów i chciałbym polecić parę kanałów. Pierwszym z takich kanałów jest kanał The Cezar Poland. Robi on zagranie z Oblivionem. Zapraszam. Kolejnym kanałem jest GTA Man 0, o Boże, zapomniałem cyferek, sorki. Sorki, sorki, sorki. Już mówię 045776, czyli Sonic Wariat. Robią z GTA San Andreas Let's Playe z Sonika i gameplaye z Playa dwójeczki oczywiście. Tych dwóch panów, których przed chwilą wymieniłem, to są moi dobrzy koledzy, żartuję, z YouTube'a oczywiście. Kolejna osoba to vloger Ramak.pl, który pomógł, można powiedzieć. Wspierał mnie. Fajne ma vlogi, zapraszam też do niego. I teraz osoby, które komentują filmiki. Pierwszą taką osobą jest Pan Mocny Full, który dosyć często komentował moje filmy. Dam ci... Chwilkę, chwilkę. Damiancio WP.pl oraz Pro Lamborghini. I jeszcze parę osób, których ników nie pamiętam, sorki. Jak teraz widzicie, gameplay leci z Medal of Honor. Fajna gierka, powiem. Na razie to jest początek, co prawda, ale na razie mi się podoba. Mimo tych błędów. No to było na tyle. Bye.
Clear. Let's not waste time. Copy that. Let's go.